Dzień doberek, siemaneczko. <laughs> Witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza. Tam jakoś ciemno. Dzisiaj bardzo dużo informacji, bardzo dużo wieści i jest coś. Jest coś, przyszło coś z odzysku, z recyklingu. Można to zrobić? Można to zrobić. Jesteście ciekawi? Nie? <laughs> Jesteście. <laughs> Zapraszam na odcinek. Chodź to poglądaj ta. Pierw powiedz ta, jak się podoba? <laughs> No nie posprzątałem, tego się nie da fizycznie, znaczy fizycznie da się posprzątać, ale to musi tak być. Ja muszę mieć tu wszystko pod ręką, kasterki, no to dla mnie miód malina, chciałbym mieć cały rząd, nie było dzisiaj więcej, szkoda, bardzo szkoda, ale zobacz ta, do segregacji miedziuszka, mosiądz, elektronika taka drobna, do tego trafiają pozłacane elementy, pozłacane elementy. <laughs> I o tych pozłacanych elementach dzisiaj właśnie przyszło coś z tych pozłacanych elementów. Zobaczycie to, nie bójta się, na to jeszcze nie mam pomysłu, ale reszta musi być. No dużo mi ludzi pisze, że jak ja się odnajduję w tym syfie, odnajduję się bardzo ekstra i bardzo normalnie. Już teraz trochę jest lepiej, <laughs> na podłodze jeszcze jest barłok, to będzie miało nowy dom. Cieszę się bardzo, ogromnie, super. Udało się. No będzie żyło. <laughs> Mam nadzieję, że to będzie żyło. Yy, informacja yy, z butelkomatu. Tu, tu wieści z butelkomatu. Działa, kurczę. Nie wiecie, jak ja się cieszę. Naprawdę nie zdajecie sobie sprawy. Zarobiłem dzisiaj dwa dwadzieścia przy okazji. <laughs> Normalnie ze śmieci, które bym wyrzucił do śmietnika, w zasadzie do segregacji. Tam mam blisko, kurczę, naprawdę. Cieszę się z tego jak moje dziecko. Yy, Będę zbierał cały miesiąc, zobaczymy, ile się uda. Ta pierwsza była próbna, jedna wczoraj, a dzisiaj już poszły te, co leżały tutaj w torbie. Pozbierałem tam, wiecie, tutaj trochę tam <laughs> leżało, co się przydało. Rozliczyła mnie elektropaka. No i tutaj jestem troszkę, no co, zawiedziony. Wynikiem nie, podliczeniem bardzo dobrze, bo tam ja ważyłem dwa kilo, u nich dwa sto, ja trzy, u nich trzy dwieście, bo ja tak sobie zaokrąglałem zawsze w dół, ale oni pod tym względem ekstra super, bardzo fajnie. Te zielone płytki. Ja tu jestem cały czas w takim konsternacji i zakłopotaniu. Nie wiem, niech napiszą po prostu, że zielona płytka, bo taka jak te, spakowałem oddzielnie, miałem ich dwa kilogramy i takie płytki y, oni mi wrzucili do klasy C. Y, takie płytki jak te policzyli mi po osiem złotych. Po osiem złotych za kilogram, to takie wiecie, y, gdzie jakieś B G A, gdzie jakieś y, pozłacania, no takie policzyli po osiem złotych. Y, parę było takich, nie wiem dokładnie wagi nie pamiętam, ale coś jeszcze z tego mi odrzucili y, też do klasy C.
Ostatnio policzyli y, chyba y, takie po sześć, a te policzyli y, po dziesięć. Nie wiem, po prostu nie potrafię tego i nie potrafię ich rozgryźć. Y, to jest to, co chciałem zakomunikować, ale mimo to y, ja będę polecał y, Elektropakę, no bo ja od samego początku wysyłam do nich, także ja nie mam y, porównania na przykład z Ekocenter, bo tam też można wysłać, y, także no, to by było to. Y, no to, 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 co tam jest, to, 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 co tam jest. <laughs> Ale zanim to, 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 co tam jest, no to, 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 co tutaj jest. To nie są moje fantazy złomowe. Ja dzisiaj tam parę elementów, yy, coś tam mam na samochodzie, yy, ale to zobaczycie, mam nadzieję, że jak się trochę dozbiera, bo chciałbym, żeby to był taki odcinek, co ludzie wyrzucają na złom. <laughs> Dawno takiego nie było. Yy, chociaż to też jest ze złomu. To chłopaki podratowali, uratowali ze złomu, a ja im oddałem w zamian, co ja będę kłamał. Pamiętacie, tu taka była y, ucięta rama od Rometa, y? Wzięta, uratowana, tutaj stała, pamiętacie, taka czerwona, y, kawałek. Y, oni będą wiedzieli, co z tym zrobić, utną, wytną to, co będą potrzebowali y, jako bazę pod budowę, y, do odbudowania, nie, tu go nie ma, do odbudowania y, na wzór. No i o to chodzi właśnie. I w zamian to po prostu chciałem oddać po prostu, a, a dostałem w zamian to. A dostałem w zamian to. A co tu dostałem? Y, kluczyk fajkowy, fajkowy, rurkowy, rurkowy nasadowy, y, pompeczka. Pompeczka, pompeczka Z Z R, ponoć tam coś gdzieś tam, gdzieś to coś tam ponoć takiego było. Wiecie, co to jest Z Z R, nie? Z Z Z, złodzieju rower. <laughs> No ale pompeczka, jest pompeczka, te pompeczki są fajne. Cenne, śrubokręt taki długi, płaski. No co tu, tu mamy? Młotek, no ale jest skurczybyk ubity, więc yy, tam gdzie ja podsyłam czasami młotki, po prostu ten ktoś dostanie yy, w gratisie, bo to można ściąć kanty, zrobić węższy, przyciąć tutaj, przyciąć tam, jeżeli ktoś chce i potrafi yy, i ma czas, to sobie zrobi. Kółeczka, yy, kółeczka może kto będzie chciał, yy, tu brak łożyska, ale kółeczka są to takie plastikowo-gumowe, no plastikowo-gumowe. <laughs> No, o, tu mieliśmy konsternację i zagwozdkę yy, i wy nam odpowiecie, yy, drodzy widzowie, od czego to jest stacyjka. Rocznik jest tam tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty. Także pozdrowionka dla wszystkich z siedemdziesiątego czwartego. No kurczę, wygląda, jakby była niezakładana. No może trochę, może była, może była zaglądana do środka, może coś była kombinowana, nie wiem, nie znam się. Czy to jakiś traktor, kombajn, czy coś w tym rodzaju, no to możecie podpowiedzieć, bo to jest dla nas, dla nas, dla nas. <laughs> Wczoraj była zagwozdka, ciekawostka, bo to jeszcze z wczorajszej wymiany. Lampeczka, lampeczka naftowa. Mnie interesuje, czy to jest Jupiter, czy Made in China. O, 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 to będzie Jupiter. Jupiter jeden, ale zobaczcie, jeszcze z metką, etykietką. <laughs> Oryginał, ale bez szkła. Szkoda? No szkoda, mam czerwoną.
Mam tam czerwoną, no to mi się czerwona, taka chociaż taka buraczana ta jest. <laughs> Buraczana, inny kolor, no dobra, zacznę zbierać yy, <laughs> różne kolory. Nie wiem, co jeszcze z nią zrobię. Yy, struk, hebel, yy, hebel, nie? Czy struk? Yy, noże nie mają sygnatur. Yy, no szkoda, ja lubię te noże z sygnaturami. No i kurczę, chyba zaczynam zbierać heble, no. <laughs> Już parę ich u mnie stoi. Yy, lampka to chyba będzie do Ruska albo do jakiegoś yy, innego rowera. Yy, młoteczek, nóż kolejny i tu, ale tu będzie jeszcze jedna rzecz do tego, jeszcze do tego jedna rzecz. Yy, klucz duży, tam trzydzieści chyba, trzydzieści siedem, może jest ten trzydzieści dwa, nie wiem. <laughs> Rurkowy, yy, no dłuto. Ja mam, znam takiego kolegę, który lubi takie dłuta. <laughs> Uwierzcie mi. Yy, orzełek, to będzie zwykły P R L. Yy, P R L nie, bo w P R L-u korony nie mieli, ale czy on tu będzie pasował? Nie. Yy, na politarg będzie pasował. Yy, sorry. Yy, I jeszcze to. I jeszcze to chłopaki yy, przywieźli. Yy, ja nie wiem, czy ta maszyna kiedyś nie była u mnie, czy oni jej nie zabrali. <laughs> I po prostu wróciła do mnie. Wiecie, co to jest? No nie wiem, co to jest, ale można zrobić z tego prasę. Sprężynka tutaj wypada. Sprężynka tu wypada. O, yy, o kurczę, nie widzieliście. Yy, tu wypada drucik sprężynka. Trzeba byłoby albo nową, albo ją tam wbić mocniej, tutaj zagiąć yy, i zobaczcie. <laughs> I zobaczcie, jaką prasę można zrobić. Można zrobić małego e, srebrnego gniota. Można, tylko co? Nie ma? Nie ma tu otworu na dole. Ale to by dało się tam, wiecie, nawiercić, nagwintować, jakby kto chciał. Jakby ktoś chciał pomajstrować, pokombinować, no to yy, pisać. <laughs> Pisać komuś tam sprezentuję, albo wymienię za co tam. To tam yy, mały szczegół. Tu jest to, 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 co mnie bardzo ciekawi i interesuje. <laughs> No i nie wiem, co tam jeszcze, bo ta paczuszka powinna być taka, a jest taka. Yy, także co, na statyw i zaglądamy do środka. Yy, zdradzę wam tajemnicę, od kogo to jest. <laughs> Od widza. <laughs> Od widza. Yy, kurczę, no imię chyba mogę podać yy, od Szymona. Yy, Szymon, yy, dzięki wielkie. I powiem wam tak. Yy, jedną rzecz już taką yy, dzięki Szymonowi yy, otrzymałem. Yy, Szymon mnie tu kiedyś odwiedził i podrzucił mi no coś yy, fajnego, coś żółtego, <laughs> coś kurczę yy, złotego. No i to może być, yy, to może być w tym kartoniku. Także tu musicie poczekać. <laughs> Do końca tak jak ja, gdyż ja jestem bardzo mocno niecierpliwy, yy, ale to za chwilę. To za chwilę i o tym za chwilę, bo zobaczcie, yy, co tu jeszcze.
Cholerny łobuz podrzucił coś do demontażu. No chociaż jestem zawalony, jest tutaj wszędzie wszystkim do demontażu, ale to się, to się zrobi, to się ogarnie. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. <laughs> Nie wiem, kurczę, co to jest. Za chwilę sobie rozbiorę, popatrzę. Być może będzie tam jakieś sreberko, być może nie, ale coś to jest. W każdym bądź razie coś to jest. Aha, o, tu mamy takie jedno rozdupcone. Mamy jedno rozdupcone. Aha, będzie sreberko. Są jakieś tam styczki na miedzi. Są, bo są, ale są i są. Właśnie o to chodzi, że są. <laughs> To jest najważniejsze. Jak nie ma, to nie ma. Jak są, to są. To proste i logiczne. Tu mamy kawałek stycznika, będzie sreberko. Tu mamy kawałek stycznika. Tu mamy włącznik, przełącznik, czy jakiś termik. W tym też będzie sreberko. To jest na sto procent, bo już przerabiałem. Mamy i styczniki, styczniki, więcej takiego czegoś. No to bardzo fajnie, bo ja nigdy w życiu takiego czegoś żem nie rozbierał. A widzę, tutaj będzie trochę mosiądzu, to poleci zaraz w kasterki. Fajnie, no fajnie. <laughs> Bardzo się cieszę. Co tu jeszcze mamy? Żebym czegoś nie pominął. Takie bezpieczniki, to na stacja bezpiecznikowa. <laughs> Tu będzie na pewno jakieś sreberko, bo to jest jakiś przełącznik, mosiądz do odzysku, kabelki, miedź. No to ja to, ja to jestem, jakby to powiedzieć, no w takim raju złomiarza. <laughs> Nie, raju złomiarza. Ja lubię w takim czymś się grzebać. Uwierz tam mi śrubę rzymską do naciągu drutu, to się może przydać gdzieś do czegoś. Shakira. Shakira? Shakira. <laughs> Whenever, forever. Bardzo fajnie. Shakira zawsze cieszą. Zawsze cieszą. Zobaczcie, zobaczcie ile, ile tych no, styczników. Także super. Dzięki wielkie. A tego nie zobaczycie. Ha, ha, ha. Hi, hi, hi. <laughs> No oczywiście żartuję. No tu mam instrukcję, że mam z tym postąpić bardzo delikatnie. Kurczę. Ja i delikatnie. Otwórz na sam koniec ostrożnie. A! <laughs> czyli, czyli coś tam wiedział, że będę to otwierał. No na pewno ostrożnie. Na pewno ostrożnie. Tam da da dam. Tam da da dam. Poczekaj, ja ci coś też wyślę i zobaczysz, jak będzie zaklejone. <laughs> No coś tam poszło. Coś tam poszło, to tam wiesz. Między nami daj znać, daj info, co i jak. Zobaczcie. Karta rozszerzeń. Karta rozszerzeń. Zobaczcie, co to jest. Zobaczcie, co to jest. I to pochodzi, kurczę, z odzysków. Z odzysków, spinów, spiników, skąd tych z ufiaczy. Yy, widzieliście, co zbieram. Ci, co nie widzieli, yy, to niech się cofną, niech się przejrzą, bo to wszystko pojechało. Yy, <laughs> Zobaczcie, to nie jest jednogramówka. To nie jest jednogramówka, to są dwa gramy. <laughs> Dwa gramy, ale mi się morda cieszy. Chcielibyście mnie zobaczyć. Dwa gramy złota, dziewięć, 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 dziewięć. Coś pięknego. Można? Można, naprawdę uwierz ta. <laughs> Uwierz ta, że można. No nic, no morda mnie się cieszy. Do, bo, <laughs> do bunkra chciałem powiedzieć, do sejfa, do sejfa, niech se leży, niech se cieszy oko. Szymon, no kurczę, <laughs> jesteś wielki, jesteś wielki, cieszę się, że cię poznałem. Szapoba, towar pojechał, zerknij, daj znać, co o tym myślisz. <laughs> Pozdrowionka, trzymajcie się, nie przedłużam, <laughs> idę się cieszyć dalej.